Jesteśmy po meczu Home Broker TEB Edukacja, remis 6-6, dzień niespodzianek w Lidze A, drugi remis niespodziewany. Między innymi za Twoją sprawą udana interwencja w ostatniej minucie uratowała dla Was punkt. Jak z Twojej perspektywy wyglądała ta ostatnia minuta?
Miło, że tak mówisz, bo mam takie wrażenie, że dzięki mnie remis i przeze mnie ten remis troszeczkę, bo tam dwie takie sytuacje były bardzo, bardzo niefajne, złe podanie, złe rozpoczęcie i straciliśmy bramki. Więc wiesz, jakbyśmy przegrywali 5-1 i wyciągnęlibyśmy to, to byłaby radość, a teraz jest troszeczkę smutek, bo mieliśmy tego faworyta na widelcu i mogliśmy to dociągnąć. No i dużo szczęścia było, zwłaszcza przy tej ostatniej sytuacji.
No, przez cały mecz praktycznie prowadziliście, więc rzeczywiście można żałować tego, że nie udało się wygrać. Czy ten remis, ta wyrównana gra z kandydatem do mistrzostwa jest zapowiedzią lepszych czasów dla Home Broker w tym sezonie?
Ja bym chciał, bo ten początek terminarz jest trudny, był trudny i dalej będzie trudny, bo to jest Liga A, prawda? Więc tutaj nie ma łatwych przeciwników, ale liczę i tak traktuję to jako zapowiedź lepszych wyników. Myślę, że będzie dobrze.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki również.